Siema widzowie, dziś nagrywamy z Klopsikiem.
No.
Ehm, siema, przywitaj się.
No, dzień dobry, e, e, dźwięk, dźwig, tyle powiem w temacie, lecimy na Snoop, nie, na miejscówkę obok Snoop Dogg.
Ty, ale czemu nie zna Eminema?
The real Slim Shady. Please them up, please them up.
Please stand up.
Idziemy na tak zwane z- słoneczne strzechy.
To są bardzo, bardzo dobre miejscówka.
Ja pamiętam, jak tutaj testowaliśmy w sezonie O G e, m, te mm, mity, że tu się dało latać quadami. W tym o tutaj miejscu się dało latać quadami.
O, no, no.
Ciekawostka.
To weź wyczaruj zakłady i podleć.
Tak.
To wyczaruj z tego kłada.
Czary mary, pęcie. Skrzynka. Patrz, ta, to jest skrzynka.
A jaka? Dobra. Ty myślałem, że to jest rzadkie. Dobra, lecisz.
Lecę, bo chcę.
I każdy to wie. Nie wiem, skąd mi się wzięło, to każdy to wie, ale w każdym razie tak jest. Po co to wyrzuciłeś?
Bo nie lubię tej broni.
Przecież to jest dobra broń, człowieku.
Nie lubię tej broni.
Dlaczego? Jak możesz tego nie lubić? W sumie jest trochę wolniejsze niż na tych...
<gasps> Ty czwórek.
Ja nienawidzę tych czwórek.
Dzisiaj robimy trolla, trolla na moim... Nie, to w sumie nie jest mój kolega. Pierwszy raz go widzę w gierce, ale dobra.
Wow, od kiedy tak się da?
Serio, ty o tym nie wiedziałeś?
No nie.
Nie. Atcho!
Czekaj.
Jedziemy.
Co ty masz za skina?
El Primo. Destroyed.
A!
Tego, co ponoć był darmowy.
A bratku, ty nie możesz skakać, bo ty grasz na jakimś marnym padzie.
Chłopie, ja nie jestem jakiś myszkowiec.
Chłopie, jak u nas P C-tow, u P C-towców, nie wiem dlaczego tak powiedziałem, to jak, jak ustawisz sobie odpowiednie ustawienia, to wtedy możesz pod scrollem latać.
Pomidory! Pomidory! Kurczę, nie spodziewałem się. Ja, ja idę na Snoop Dogg.
Zgadując, że już go tam nie ma.
Miau, miau, miau.
Nie, no jednak jest. Ku mojemu zdziwieniu. Nie wiem dlaczego to powiedziałem.
Ciekawe.
Dobra, widzowie, idę.
Aha, dobra! Bo to... Akcja inflacja nieudana.
Czekaj, ty kordo, od ilu subskrypcji jest ten kod?
To musisz se w Fortnite załatwić.
No tak, ale jaki jest, za ile subskrypcji? Bo to za ileś subskrypcji jest, to za ile to jest?
Nie.
No tak.
Serio?
No tak.
Za miliard.
No, nie, bo jakiś typ tam mi napisał, że tysiąc, to w każdym bądź razie wbijamy sto albo tysiąc subskrypcji, widzowie. Bardzo proszę, zostawcie suba, chcę mieć swój kod w Fortnite. Chcę też mieć customy.
U, Snoop Dogg! Snoop Dogg! Snoop Dogg!
Weź usiądź na jego fotelu, to się na pewno bardziej wkurzy. Patrz, od ciebie uciekł, bo myślał, że jesteś Snoop Dogg.
A no nie masz psychy, Snoop! Ty, czy, to było trzysta I Q zagranie.
No wiem. Chłopie, nie trafiłeś coś nie.
Prezent.
No coś nie trafiłeś, ci powiem.
Prezent iks dwa.
Nie trafiłeś ani razu. Bum! Bum, bum. Szaka.
Szakatak! O Jezu, on z tego popierniczacza dwa tysiące strzela.
O nie, tylko nie to.
Ojeju.
Dobra. Weź zgin tak jak za tych starych dobrych czasów.
Zjedz.
Ej, jestem ciekawy, czy zginiesz jak tych za starych dobrych czasów, kiedy wywalałeś się jako pier-, wywalałeś się jako pierwszy dziewięćdziesiąt dziewiąte, dziewięćdziesiąt dziewiąte miejsce.
Jezu, wkurza mnie ten Snoop Dogg.
Ej, pamiętasz w tym, w tym sezonie, gdzie była ta, ta lodowa ręka? Jak się wywalałeś cały czas?
No.
To było zarąbiste. Ty, bo ja w ogóle nie pamiętam, jak grać na tym głupim padzie. Czaisz bazukę?
Aha.
Bo ja na pececie od trzeciego sezonu rozdziału piątego gram.
Dobra, gdzie safe? Uga buga.
Tam! Widzisz?
Nie.
Po co biegniesz tym czymś?
Bo nie umiem.
Ty.
Dobra, to nie miało totalnie sensu, ale to pamiętam, że było na Only Up na sezonie drugim chyba.
Co ty zrobiłeś, bo ja nie patrzałem.
No też. Nie. Snoop Dogg.
Chłopie, wejdź do tego budynku musisz najpierw wejść. No żeż.
Aha, sorry, ja nigdy jeszcze... Aha, no rel.
Chłopie, ja tam byłem pierdyliard razy.
Ja byłem dwa razy w życiu. Hotu Snoop Dogg. Ej, jak się woła raperów?
Um, Hot Snoop Dogg, jakiś tam rap, nie wiem, zazwyczaj jakiś.
E, d nie, bo to Slim Shady. Dobra, tam... I tak jeden Pokémon.
Jeden Pokémon więcej.
Dobra, stój tutaj, Snoop Dogg.
Dobra, Snoop Dogg.
Masz takiego questa.
Snoop Dogg, jesteś moim Pokémonem. Jeden Pokémon więcej.
dziewięćdziesiąt. A szkoda, kurde, nie wziąć Scar. Więc nie biorę, bo w sumie nie, nie lubię tej broni.
Jak nie lubisz Skara, człowieku?
O! Lego Ninjago Collector Chucks. Twój już ulubiony postać.
E, jakie są w ogóle twoje ulubione skrzynki ogólnie, ogólnie, ze wszystkich, z całego rozdziału piątego?
To jest rozdział piąty?
Ta, rozdział piąty jeszcze, jeszcze nie ma chapteru szóstego. Też myślałem tak na początku, ale nie.
Eee, zwykłe skrzynki podają snajper.
Ale ogólnie, ogólnie.
Ogólnie to...
Z całego rozdziału.
I don't know.
Ja najbardziej lubię, lubiłem te olimpijskie chesty.
Ja chyba...
Ty Zeusa.
Ja... Czekaj. Idziesz Snoop Dogg? Do nogi Snoop Dogg.
No w sumie to pasuje do nogi Snoop Dogg, to w sumie to jest ten typ.
Pa, ust. Nie!
A ty wiesz, co się ostatnio odwaliło? Że ja pokonałem Snoop Dogga, nie?
Da.
A potem grałem sobie na solo, nie? Zabiłem sobie Snoop Dogga. Potem patrzę, patrzę, jakiś typ wchodzi do, do, tej, do tej szafki, żeby się przebrać za tego pomagiera, nie?
Ale to... Czy on chce mi... Aha.
Za tego pomagiera, ale wiesz, co się odwaliło?
Co?
Normalnie on się przebrał za tego pomagiera, a ja mu spaza w łeb strzeliłem. Kiedy wypadł.
Dobra, Snoop Dogg hotu. Przeteleportujesz się, nie?
Ale ty nie umiesz, bo ty nie możesz. Weź te hamowanie pod czymś, pod scrollem ustaw czy coś. <laughs>
Wiem, ale ja mam przynajmniej yy, te prawo jazdy zdane. Te strzelają!
Widzowie, wy nie, widzowie, wy nie wiecie, o co chodzi, ale ostatnio w naszych gierkach to wygrałem prawo jazdy w chipsach, nie?
Ostrzał! O cholera, on buduje. No to... To jest...
Dobra, lecisz klopsik. Chłopie, szkoda, że nie snajpa. Weź go przeszukaj, może to jest jego, a, jego koleś.
No, szkoda. Nigdzie nie idziesz, Kasia jedzie z Podlasia. Nie. A, jeszcze cię dobiję. Ej, poczekaj, bo to jest mo- mocniejsze ode mnie.
Ale fajnie.
Eee, to jest...
Po co ty tańczysz? Ty weź udawaj bota, nie masz psychy. Nie masz psychy udawać bota.
No nie mam.
No to udawaj bota, dawaj. Se ustaw ten marsz.
Ty, drugi! mister Beast!
Drugi kaszojadzik.
A nie, to Michael Jackson.
Drugi kaszojadzik.
Ty, on buduje, on...
On też jest z Podlasia? Jak myślisz?
Nie, on jest z Podlasia. O cholera, on...
A tego lepszego Podlasia czy nie Podlasia?
Nie, on, on z Bydgoszczy być.
No, rozumiem. Trening przetrwania ci powiem to był.
Anda, anda, you say kandalanda.
No weź tego scrolla użyj czy coś, co ty tam masz.
No ja nie mogę.
Ale mam to gdzie...
Ale ty nie jest...
Mam to gdzieś, że ty nie masz na padzie scrolla. Weź se kup, do, dokup jakiegoś scrolla czy coś.
Tak, P O V Allegro.
Patrz.
Sk...
Patrz, zakupisz sobie scrolla, wytniesz dziurę w padzie i, i dołożysz sobie tam scrolla, po prostu amazing.
Nie. Mm-mm.
<laughs> Ty masz jakiegoś aima. Najpierw bot, potem ty.
Snoop Dogg!
Nie. Snoop Dogg się zemścił.
Dobra, chodź tu Snoop Dogga albo strzelaj w niego. Spróbuj.
Ha, nie zaliczyło ci, bo ty nóżki wystrzeliłeś.
No bo ja nie umiem strzelać.
Chłopie, ja mam snajper kozę. Coś ci nie zaliczyło znowu, bo, bo byś to trafił teoretycznie. Weź sobie tego ogniska użyj czy coś i go ze spam.
Dobra, poczekaj, muszę troszkę zawinąć, jak ty po...
Weź go ze sprayu czy coś.
Jezu, ale ze mnie bambici.
No widzę właśnie.
Aha! Mm, mhm, mhm.
Słuchaj, to, to są takie dobre stare czasy, kiedy ginąłeś na pierwszym miejscu.
Niszczysz mi reputację.
Tak wiem. Ale wiesz, co było jedyną twoją... Wiesz, co było jedyne, co pamiętam...
Ty pili! Pili!
A ty wiesz, co było bardzo, bardzo, bardzo skillowe, co zrobiłeś kiedyś?
Nie! Kiedyś strzeliłem gościowi na top dwa snajpę.
Na Tyrolce.
Tak.
Pamiętam.
To było plus miliard aury.
Ta, ale teraz to aura chyba się już nie... Tam, ta, tam wtedy aury nie było. A poza tym, dlaczego ty się nadal w to bawisz? Ja cię nie rozumiem.
Chłopie, ja ogrywam tutaj ludzi na mózg.
Ale dlaczego ty się bawisz w tą jakąś głupią aurę? Wytłumacz.
Bo ja jestem Skibidi Sigma Lizer.
Widzowie, powiedzcie, powiedzcie mu coś, bo się boję. Weź, weź te bogi bomby zamiast tego, zamiast tego czegoś, bo masz Tommy Guna, człowieku. No brawo, ty!
Dobra, kto... No.
Bogi bomby.
Ciekawostka numer dwa.
Palisz się, wiesz? Tylko ci zgasło.
Nie, nie palisz się.
A ja się spaliłem od ogniska, tak dla jajec.
Aha, no to masz talent.
No wiem właśnie.
Ej, a wiesz o tym, że Bobek już do ciebie leci?
Kto?
Bobek. Bobek to chojak.
Nie. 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 Help me.
Patrz ta widzowie, jakiego mam plus miliard aury skilla.
Ty, a mam pytanie.
Nie, nie, to kupię se na O L X scrolla.
<laughs> Dlaczego?
Bo ja nie chcę scrollować.
Ty, a jak Chojak ma nick na YouTubie?
No, Chojak na YouTubie ma Chojak jeden dwa trzy.
Serio?
Tak.
Na, na stówę? Tym jeden, dwa, trzy?
Tak, na... Albo jeden dwa trzy cztery.
Dobra, to, to co on podał, zasubskrybujcie na YouTubie, widzowie, i mnie też zasubskrybujcie, bardzo proszę.
No, y, bo dobijamy dwadzieścia subskrypcji do końca tego roku. <laughs> A już niewiele brakuje. I połowa oglądających yy, właśnie i nie łapkuje.
Nie subskrybuję. Słuchaj, nie połowa, tylko, tylko cztery czwarte.
Większość. Oho, nie mam paliwa. Co to za Pokemony?
Masz mało paliwa. Nie widzisz tego wielkiego napisu mało paliwa?
Nie, wczoraj dostałem flasza, jak grałem w C S a.
Ty grasz w C S a?
Nie.
No właśnie.
Pa.
Uuu!
Ale skill.
Ej, Pop Dream. Ej, weź zrób tego Dreama, tego Dreama z Minecrafta. Żeby do łódki wejść. Patrz. Uuu, ale skill! <laughs> Po prostu...
Ej, to się w sumie kameruje. Dawaj, maj. <gasps> Nie, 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 nie. Auto, którego czekał.
Mityczne auto, jak to się mówi.
Dobra, Snoop Dogg, będziesz testerem number uno.
Chłopie, ja już tym wywalałem pierdyliard osób.
Ja jeszcze nie, bo nie mogłem.
A może byś zrebootował swoich ziomków, co?
Po co?
<laughs> W ogóle zapomniałem, że grasz trio.
Nie.
Po te ptaszki w tle. W Fortnite oczywiście chyba, nie?
Ej, w ogóle ciekawostka, jak wy to oglądacie, to zapewne jest jakiś dzień tygodnia.
No tak.
Chyba że jesteście w czasie post-apo, kiedy dni tygodnia nie... O, kolejna.
Nie istnieją.
No, dobra, słuchaj, Snoop do...
Wywalaj.
No i... <gasps> Uuu, jog jog.
Joke, joke, do czego ci się to przyda teraz?
Lejaj, zabiorę.
pięćdziesiąt H P sobie tym uleczysz, tak?
Spróbuj mi to wziąć.
Dobra, nie jesteś odkurzaczem, gratulacje, ale wziął ci mityczne autko. Mia- miałeś farta, wiesz?
Dobra, byłaś w tym momencie z...
<laughs> Właśnie, właśnie sobie jedyną boogie bombę zmarnowałeś.
Dobra. Teraz szukamy oponentów. Ding. Nie czekam na nich.
W sumie to tak trochę szkoda, że te auta nie mają nitro. Bo to jest ich jedyny minus. Tak poza tym to jest spoko.
No. Dobra.
A w ogóle mam pytanie, dlaczego, przy... dlaczego bardzo mało aut umie wjeżdżać pod górkę w tym sezonie?
I don't know. Jakby te auto jeździ max pięćdziesiąt kilometrów.
No właśnie. Tak, pod najmniejszą górkę tym nie podjedziesz. Nie, raz pojechałem tym sześćdziesiąt na godzinę z Wielkiej Górki, zjechałem. O wow, twój kolega zdechł przez to, że rzuciłeś mu bugi bombę. Postanowił popełnić samobójstwo. <laughs> Bo ukradłeś mu auto, człowieku stracił sen, sens życia. A poza tym, widzowie, ee, tak, subskrybujcie, bardzo was proszę.
Subskrybujcie na...
Oczywiście nie zmuszam, ale musi wam się to spodobać, a jak wam się spodoba, to zasubskrybujcie.
Subscribe!
Co jest? Ej, coś tam umiem na padzie. O, tutaj zająłem top dwa, bo jakiś...
Oh, there I'm a Sigma.
Bo miałem, bo miałem taki... W ogóle tam na tym daszku, gdzie przed chwilą byłaś, zająłem top dwa, bo miałem taki totalny stres, człowieku. Czaisz bazuka? Kamera mi wszystko zasłania i nie widzę, co się dzieje. O, snajpisz do kogoś.
Nie no, emotki mi się odpaliły.
Chyba zaraz zgasną, nawet światło chyba zaraz zgaśnie.
Uuu. No i przegraliśmy.
Wygrać nie mogliśmy, on ci zaraz dosnajpią, no mówiłem ci.
Nie, wyjdę się...
Wyjdę z siebie.
Będziesz grać solo, ziomek.
Dlaczego solo, człowieku? Ogarnij się.
Zrejgowałem się.
<coughs> Sorry, widzowie.
O, Coca-Line. O.
Masz fajne kwiaty.
No.
Ty, a która jest godzina?
szesnasta trzydzieści dwa.
Okej. Ja jeszcze to tak trochę zmontuję, powiedzmy.
Co ty chcesz tam powiedzieć?
Dodać muzyczkę, wstęp. Wiem, że to się kameruje. No i już będzie to zmontowane.
To to wytniesz.
Tak, w sumie to wytnę. Nie no, nie wytnę tego, bo nie wiem.
A te wszystkie moje snajpy nietrafione to proszę wyciąć. Tylko daj e, jakiś... Kto gra tym skinem, nie wiem. A... Aha. O. Ciekawostka number dwa, dwa jeden trzy siedem.
Ale co to za ciekawostka, powiedz mi.
No, że mam teraz styl do tej babki.
Chłopie, ja już karnet ukończyłem, chociaż nie mam karnetu.
No bo ty kurde grasz w tego Fortnite'a i nie masz aury.
Ja mam pięćdziesiąty pierwszy poziom.
Ty, to trzeba mieć w takim razie se, setny poziom. A,
Nie, trzeba mieć pięćdziesiąty dziewiąty, żeby ukończyć karnet.
ale chodzi mi tutaj o miałśniaka.
Setny?
Miałdasa.
Setny?
No albo dwusetny raczej nie.
Nie, o samego miał, Miałdasa bez jego stylu, bo trzeba wbić trzydziesty level. trzydziesty któryś tam level.
Gramy jeszcze raz.
Teraz mi daj pada. Daj mi to odświętne coś. Co to jest za dziwne trzymadło?
Tym się chodzi.
Co ty masz, co ty masz za jakieś dziwne cośki? Co to jest za czułość tej myszki? <laughs> A, bo to tak się grało. Ty, bo to się gra totalnie inaczej niż na padzie. A, którym się celowało, którym strzelało? Tym czy tym?
Jezu! Tym się strzela.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo. Pamiętam, że kiedyś na padzie miałam snajperkowe, a teraz już nie ma nic.
E, siemano, u mnie jest Stachu.
Siema.
Nagrywamy odcinek, więc dlatego nie siedzimy na podłodze. Tu e, profesjonalny status do...
Słuchaj, to nie jest jakiś status, tylko statyw przez F.
Stat, statyw. E, tu gierka leci nam. My se tu siedzimy. Fajna manka, czy nie? Wiem o tym, że zazdrościcie.
Dobra, zaczynamy grę, widzowie. Ehm, już w sumie to drugą. Ile ten odcinek trwa? osiem, ile? osiemnaście minut.
No.
Te twoje kwiaty widać, to mnie trochę irytuje, ale poza tym to spoko.
To ja wytniesz.
Dobra, wytnę. Ej, czekaj, czym to się podnosiło? Ja, bo ja mam automatyczne podnoszenie włączone.
Co?
Którym się dziękowało kierowcy autobusa? O, dobra, podziękowało, nie wiem czym. Co to jest?
Dobra, hopie, graj.
Czekaj, bo ja nic nie widzę. Polecę pod placemata. Pęta, czy jak to tam się mówi.
Tak, leci na totalnym zadupie, mało chodzi. Dlaczego ja mam założoną tą lotnię?
Nie wiem, polecę tak.
Proszę mi wytłumaczyć.
Co ty masz? Nie no, to jest spokolotnie, się nie rozumiem.
Nie, wolę parasolki.
A, nie, bo tam jakiś typ leci. To polecę tutaj. Ja mam ogólnie tą parasolkę z tego sezonu, nawet spoko jest.
Ej, czy tylko mi jedyną rzecz ta przypomina parasolkę?
Mm.
Poczekaj tak. Jak coś mnie wytnij.
Bo weź. Ale ja nie mówię.
Widać mnie?
Nie, nie, widać tylko tą ścianę z kwiatkami.
A dobra.
Bo ty tyle go wyciągasz, człowieku, ogarnij się. Ja coś tam umiem, coś tam umiem w tą grę.
Ej, P O V ta, ta lotnia.
Ej, no weź to do kamery pokaż.
E, P O V ta lotnia. Tak, mam.
Ej, bo tu skrzynek nie ma, ja nic nie mam.
P O V ta lotnia.
Ale tu skrzynek nie ma.
Kurczę. Taka o, fajna lotnia.
To jest jakieś głupie, tam są typy, a ja skrzynek nie mam kompletnie żadnych.
A to nie ma itemów.
No nie ma, zero.
Ej, ja w następnej gierce Ski Base.
A ja chciałem pod placement'a lecieć. Dobra, to, to twój skybase...
Ale tu masz dużo mas.
Twój, pod twój skybase polecimy dopiero potem. A ja na padzie nie pamiętam, jak się budowało, więc wszystko jedno. Mogłeś mi ustawić zero builda.
Co jest służący?
Tak, wiesz? <laughs> Dlaczego ci ten pad trzęsie? Nie jest do tego przyzwyczajony, jak nim gra.
No bo se tak włączyłem.
Ej, bo ja nie pamiętam, jak to się bierze, ja mam automatycznie zbieranie.
Ej, chcecie poznać mój numer telefona? Już podaję.
Co ty odwalasz?
Nie znam swojego, więc się wam nie dam.
Co ja robię?
A poczekaj, to i to sprawdzę.
A ty serio chcesz to zrobić?
No.
A bo to pod Y się to coś, się to coś ustawiało. Ten kifol.
Ja mam numer.
Chłopie, nie podawaj im swojego numeru. Co ty odwalasz ze swoim życiem?
E, dobra, zapisujcie. dwa jeden trzy siedem zero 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 zero.
Co ty... Co ja robię? Co ja robię?
Zapamiętajcie ten numer. A tak serio, ja to nie dam wam numeru.
Tu też nic nie ma. No tutaj nic nie ma, no to jest bez...
Chcielibyście. Jak ty przeoczyłeś skrzynka.
Tam nie była skrzynka, to jest latarnia. A ty kroki masz włączone czy nie?
No mam.
No to to nie jest skrzynka, to jest latarka, widzisz to? Widzisz?
Latarka inaczej wygląda.
To jest... Dobra, to jest latarnia, wiesz? Ale ja nie umiem tu grać, szczególnie, że pół ekranu kamera mi zasłania.
This is not my problem. Ty, ty nie gadaj.
O, skrzynka po tylu latach.
Ej, pójdź tam. Pójdź tam.
Dobra, tylko się podleczę. Ty jednak coś w tej grze umiem. A to też tak nie działa, że z rybkami tak jeszcze działa.
Poczekaj, mogę? Błagam.
Nie, nie, to teraz moja kolej.
Du.
Tak samo jak zombie.
Widzowie, ciekawostka.
Po co wyrzucasz mi tego pistoleta?
E, bo masz niebieskiego.
Ja go miałem. Ale ja chciałem tego pistoleta. A co jakby mi zabrakło amunicji?
E,
Wtedy łyso ci by było.
e, to, to jest skrzydło i w ogóle to jest etap z Only Upa. Patrz, otworzę ci skrzynkę. I co masz?
Ty.
Grapplera.
Grappling hooka. Dobra, da, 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 daj mi to. Da, daj.
Ale nie!
Daj! Strefa idzie, no strefa idzie, no daj mi to.